Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii, a temat dzisiejszego nagrania to replikacja DNA. Replikacja jest to podwojenie ilości DNA, czyli z jednej nici DNA otrzymujemy dwie nici DNA. Czyli jeżeli DNA, cząsteczka DNA jest złożona z dwóch nici, to w wyniku replikacji otrzymujemy dwie cząsteczki DNA i każda jest dwuniciowa. Replikacja jest semikonserwatywna. Oznacza to, że nowa cząsteczka DNA jest złożona z jednej nowej i jednej starej nici. Na czym to polega? Tutaj mamy cząsteczkę DNA wyjściową zaznaczoną kolorem zielonym i w wyniku replikacji następuje rozdzielenie tych dwóch nici, tej cząsteczki wyjściowej, i jedna z nich wchodzi w skład jednej nowej cząsteczki DNA, natomiast druga wchodzi w skład drugiej nowej cząsteczki. Czyli te nowe cząsteczki DNA, dwie cząsteczki DNA, każda z nich ma jedną nić, która bezpośrednio pochodzi ze starej cząsteczki DNA, w cudzysłowie starej, czyli tej pierwotnej, oraz jedną, która została zsyntetyzowana. Ogólne zasady replikacji są uniwersalne dla wszystkich organizmów żywych. Replikacja jest katalizowana przez wiele kompleksów białek. Czyli w wyniku replikacji z jednej cząsteczki DNA powstają dwie cząsteczki DNA. Polimeraza DNA. Polimeraza DNA jest to enzym odczytujący matrycę. Naprawia on uszkodzone DNA i uzupełnia brakujące fragmenty dwuniciowej helisy. Jest to enzym, który bierze udział w replikacji. Wyróżniamy trzy etapy replikacji: inicjacja, elongacja i terminacja. Inicjacja replikacji. Inicjacja rozpoczyna się od odnalezienia miejsca replikacji. Replikacja nie zaczyna się w dowolnym miejscu, ale w specjalnym odcinku ORI, czyli origin. Jest to miejsce początku tego procesu. W każdym DNA jest jeden lub kilka specjalnych odcinków ORI. ORI jest to sekwencja 200-300 par nukleotydów i ta sekwencja ORI jest to informacja dla enzymów biorących udział w replikacji, że tutaj mają zacząć replikację. Wyróżniamy następujące etapy inicjacji replikacji. Pierwszy etap to odnalezienie odcinka ORI, czyli origin. Drugi etap to naprężenie nici DNA i rozerwanie wiązań wodorowych w miejscu inicjacji, czyli w miejscu ORI. Dzieje się to dzięki białku inicjatorowemu DNAA. Jak to wygląda? Pamiętasz z poprzednich nagrań, że tutaj między nićmi DNA, między zasadami azotowymi występują podwójne i potrójne wiązania wodorowe. I te wiązania, one są rozrywane w wyniku działania białka inicjatorowego DNAA.
W te otwarte miejsca, bo zobacz, jeżeli tutaj dojdzie do rozerwania kilku tych wiązań wodorowych, tak jak tutaj, czyli tutaj rozrywamy wiązanie wodorowe, rozrywamy przy dużej ilości nukleotydów, no to powstaje taki otwór, w cudzysłowie otwór, o czym będę zaraz mówić. I jeżeli dojdzie do rozerwania, to tutaj w takie otwarte miejsca wchodzi helikaza replikacyjna, która wypiera białko inicjatorowe, czyli to białko DNAA, i rozplata nici DNA bez uszkodzenia ich struktury pierwszorzędowej. Helikazy rozplatają nici i utrzymują je z dala od siebie. I w efekcie tego powstają tak zwane widełki replikacyjne. Zobacz, tutaj są te widełki replikacyjne. Czyli jeżeli rozpleciemy te nici, dzięki właśnie najpierw białko DNAA, następnie helikazy, to wtedy właśnie powstają takie widełki replikacyjne. Czyli takie miejsca, w których tutaj jest takie rozwidlenie, o, ponieważ tutaj była cząsteczka DNA, która była złączona wiązaniami wodorowymi, obie nici były złączone, natomiast tutaj one są rozplecione i powstają takie widełki. Następnie białko primazy syntetyzuje na obu niciach DNA krótkie komplementarne odcinki starterowego RNA. Są to tak zwane primery. Dzieje się tak dlatego, że polimerazy DNA potrafią jedynie dobudowywać DNA do już istniejących nici. Końcem inicjacji jest utworzenie primerów, czyli starterowego RNA. Ta rycina bardzo ładnie pokazuje, jak wygląda proces replikacji. Tutaj mamy helikazę, czyli ona rozplata nici, trzyma je z dala od siebie. Zobacz, tutaj mamy primery, czyli mamy te odcinki starterowego RNA i do nich następnie jest syntetyzowana, czyli jest dobudowywana nowa nić DNA. W każdym miejscu ORI, origin, tworzy się para widełek replikacyjnych, które w czasie replikacji się rozsuwają. I dlatego też proces ten nazywa się replikacją dwukierunkową, ponieważ one rozsuwają się w dwóch kierunkach. Elongacja replikacji. Elongacja polega na wstawianiu nowych nukleotydów, czyli syntezie nowych nici DNA. Dochodzi tutaj również do korekty błędów. Proces replikacji zachodzi na obu macierzystych niciach równocześnie i tylko w kierunku od ich końca 3' do końca 5'. Dlatego nowe nukleotydy mogą być przyłączane tylko do końca 5' nowo powstającego odcinka DNA.
Jak to wygląda na rycinie? Ponieważ proces replikacji zachodzi od końca 3' do końca 5', czyli tutaj mamy koniec 5', ten biały, to dlatego nowe nukleotydy mogą być przyłączane tylko do końca 5'. Czyli tutaj mamy nić wiodąca, która jest ta biała, zaznaczona, i nić opóźniona tym kolorem szarym z lewej strony. I wydłużanie nici następuje w kierunku, zobacz, od 5', czyli tu mamy 5' tej szarej nici, ta końcówka, do 3', czyli tu jest koniec 3'. Natomiast odczyt matrycy jest odwrotnie, czyli zobacz, ta nić wiodąca, czyli ta nasza matryca, która pochodzi ze, w cudzysłowie, starej cząsteczki DNA, ona tutaj to jest kolor biały i tutaj ona zaczyna się 3', a kończy się 5', czyli z niej odczytujemy informację. Na podstawie tej informacji, zobacz tutaj, dobudowywane jest to DNA. Czyli nowe nukleotydy są dobudowywane do końca 5', natomiast odczyt jest od 3' do 5'. Nici w DNA są antyrównoległe. Oznacza to, że jedna nić ułożona jest od 5' do 3', a druga naprzeciwko niej komplementarna jest ułożona od 3' do 5', czyli odwrotnie. Czyli tak jak tutaj widzisz, o, jedna z tych nici, zobacz, jeżeli weźmiemy nawet to DNA wyjściowe, to wyobraź sobie, że tym ciemnym szarym jest jedna nić DNA, a tym białym jest druga nić. Więc ta nić biała zaczyna się tutaj od góry, od 5' i kończy się na 3', natomiast ta nić ciemnoszara od 3' do 5'. Jedna z nici, tak zwana nić prowadząca, umożliwia ciągłą syntezę nowego łańcucha polipeptydowego i powielana ona jest w sposób ciągły. Na drugiej nici, na tak zwanej nici opóźnionej, powstają fragmenty Okazaki. Jest to sekwencja od 100 do 1000 nukleotydów, to znaczy, że jest ona powielana w postaci krótkich odcinków DNA o długości około na przykład 200 nukleotydów, które następnie są łączone. Aby wyjaśnić jeszcze pojęcie nici opóźnionej i nici wiodącej, zwróć uwagę na tą rycinę. Tutaj tym kolorem zielonym mamy zaznaczoną nić wiodącą widełek replikacyjnych przesuwających się w lewo. Czyli jeżeli widełki replikacyjne przesuwają się w lewo, to tutaj ta nić wiodąca, zobacz, ona się zaczyna od 3', o tutaj teraz ją zaznaczam, a kończy się na 5'. Nić opóźniona widełek replikacyjnych przesuwających się w lewo, czyli jeżeli mamy tutaj cały czas te widełki, które idą w lewą stronę, to ta nić opóźniona jest kolorem szarym w tym przypadku. Czyli ona się zaczyna od 5', a kończy się na 3'. Tutaj mamy nowo zsyntetyzowane nici DNA. Natomiast co będzie, kiedy widełki replikacyjne będą się przesuwać w prawo? Jeżeli będą się przesuwać w prawo, to ta zielona nić będzie nicią opóźnioną, czyli ona będzie od 5' do 3'. Natomiast nić wiodąca widełek replikacyjnych, które się przesuwają w prawo, czyli teraz naszą prawą stronę, to będzie zaznaczona kolorem szarym. Dlaczego? Ponieważ ona się zaczyna od 3', bo one się przesuwają w prawo, czyli one idą z lewej strony, tak? Ona tutaj zaczyna się 3', a kończy się 5'. Dlaczego tak się dzieje? Tak jak Ci mówiłam wcześniej, wydłużanie nici następuje w kierunku 5' do 3', czyli ta synteza nowej nici. Natomiast odczyt matrycy, czyli tej pierwotnej nici, ponieważ matrycą jest ta pierwotna nić DNA, która pochodzi z tego wyjściowego DNA, i odczyt matrycy zachodzi w kierunku 3' do 5'. I teraz zobacz, 3' mamy tutaj, mamy nić 3', tą szarą, i ona teraz tutaj kończy się 5' po prawej stronie. I jeżeli widełki replikacyjne będą szły w prawo, to będzie to nić wiodąca, ponieważ zobacz, one idą od 3' do 5', dlatego ta nić jest wiodąca. Natomiast automatycznie ta druga nić, czyli w tym przypadku nić zielona, ona jest opóźniona. Natomiast co by się działo, kiedy widełki replikacyjne zmieniłyby swój kierunek? I zobacz teraz. Tak jak przypominam, odczyt matrycy od 3' do 5' i wydłużanie nici w kierunku 5' do 3'. Czyli mamy znowu, teraz idą nasze widełki replikacyjne w lewą stronę. Czyli jak one idą w lewą stronę, no to muszą odczytać od 3' do 5'. Więc która z nici ma tutaj 3'? Ona ma 3', ta zielona. Dlatego też ta zielona nić będzie nicią wiodącą widełek replikacyjnych, które się przesuwają w lewo, natomiast szara nić będzie nicią opóźnioną.
Ostatni etap to terminacja replikacji. Oczko replikacyjne, czyli ten obszar tutaj, to rozwidlenie, które tutaj powstało z obu stron, tworzy takie oczko i ono pozwala na tworzenie się dwóch widełek replikacyjnych przesuwających się w obu kierunkach. Widełki przesuwają się, aż dotrą do miejsca terminacji replikacji, czyli miejsca ter. Ter znajduje się mniej więcej po przeciwnej stronie od miejsca inicjacji replikacji, czyli od miejsca ori. Zanim powstanie nowa cząsteczka DNA, najpierw musi dojść do usunięcia primerów, czyli tych starterowych odcinków RNA. Na koniec dochodzi do połączenia dwóch nukleotydów przylegających fragmentów i łączą je ligaz DNA i powstaje dzięki temu jedna ciągła nić. Jak to wygląda na rycinie? Zobacz, jeżeli tutaj mamy startery na nici opóźnionej, które są syntetyzowane mniej więcej co 200 nukleotydów i potem one muszą być połączone. I tutaj ligaza DNA łączy sąsiednie fragmenty Okazaki, bo to są tak zwane fragmenty Okazaki, w jedną nić, katalizując tworzenie się wiązań fosfodiestrowych, które to wiązania łączą następnie poszczególne nukleotydy w łańcuchu nukleotydowym. Pokażę Ci to jeszcze na tej rycinie, ponieważ to są te nasze fragmenty syntetyzowane, one następnie muszą być połączone w jedną nić DNA. Dwie nowo syntetyzowane nici zwijają się w podwójne helisy i każda z nich ma jedną nić macierzystą. Dzięki temu nazywamy replikację semikonserwatywną. Następnie nici DNA owijają się wokół białek histonowych i całość zwija się jeszcze bardziej, tworząc oddzielne chromatydy, nadal połączone wspólnym centromerem. Nowy chromosom ma dwa razy więcej DNA niż przed replikacją. Dwie chromatydy, czyli chromatydy siostrzane, zostają rozdzielone w procesie podziału komórkowego i one wtedy stają się dwoma oddzielnymi chromosomami. Replikacja jest semikonserwatywna, bo mamy jedną starą i jedną nową nić DNA w tej nowej cząsteczce. Podsumowując, zobacz, ile mamy enzymów, które biorą udział w replikacji. Jest to helikaza, polimeraza RNA, polimeraza DNA, ligaza DNA. Replikon. Replikon jest to podstawowa jednostka replikacyjna. Replikon jest to odcinek DNA z własnym miejscem inicjacji, replikowany jako samodzielna jednostka. Czyli mamy miejsce inicjacji, czyli miejsce origin i taki replikon ma swoje miejsce origin i ten obszar DNA, ten odcinek DNA z własnym miejscem ori jest to właśnie replikon.
Ponieważ u eukariota nici DNA są bardzo długie, dlatego mają kilka miejsc ORI, które są uruchamiane prawie jednocześnie, czyli mają one jednocześnie kilka replikonów. Natomiast u prokariota, ponieważ te nici DNA są znacznie krótsze, one mają tylko jeden replikon. Telomery. Telomery są to wolne zakończenia powstających cząsteczek DNA. Zbudowane są one z charakterystycznych, krótkich, ale wielokrotnie powtarzających się sekwencji. U człowieka ta sekwencja to TTAGGG. Jak to można zapamiętać? Ja sobie zapisałam taki wzór, czyli T kwadrat AG do trzeciej. A to jest oczywiście mój wzór do zapamiętania. Telomeraza. Telomeraza jest to enzym, który dba o pozycję telomerów. W centrum aktywnym telomerazy jest łańcuch RNA. Ten łańcuch RNA pozwala telomerazie na odtworzenie brakującego końca DNA w procesie odwrotnej transkrypcji. Odwrotna transkrypcja jest to przepisanie informacji genetycznej z RNA na DNA i dzieje się tylko w określonych przypadkach. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji tego kanału.